Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciek Matwiej, a to jest kanał Herby, Flagi, Logotypy. W dzisiejszym odcinku omówię dla Państwa logotyp Alfa Romeo. Startujemy. Alfa Romeo, włoski producent samochodów, działający na rynku od 1910 roku. Siedziba firmy mieści się w Turynie, a sama marka od 2021 roku wchodzi w skład międzynarodowego koncernu motoryzacyjnego Stellantis, producenta i właściciela takich marek jak chociażby Fiat, Jeep, Maserati, ale również Citroën, Peugeot, Dodge, więc tych marek jest w portfolio Stellantisa bardzo dużo. Historię Alfa Romeo możemy streścić sześcioma datami, sześcioma wydarzeniami. I tak rozpocznijmy od roku 1906, kiedy to pan Aleksander Darracq rozpoczyna montownię samochodów pod nazwą zaczerpniętą od swojego nazwiska. 4 lata później, w 1910 roku, przedsiębiorcy z Lombardii przejmują za długi montownię pana Darracqa i zakładają konsorcjum Alfa, czyli Anonima Lombarda Fabbrica Automobili. W 1918 roku Alfę przejmuje pan Nicola Romeo i nadaje fabryce drugi człon nazwie i od tego roku datujemy właśnie powstanie Alfa Romeo. W 1933 roku przedsiębiorstwo zostaje przejęte przez Instytut IRI. W 1986 roku Instytut IRI z marką Alfa Romeo przechodzi na własność dużego międzynarodowego koncernu Fiat, a w 2021 roku Fiat z całym swoim dobrodziejstwem, z wszystkimi markami podległymi, w tym również z Alfa Romeo, wchodzi w skład międzynarodowego koncernu samochodowego Stellantis. Prześledźmy sobie, szanowni Państwo, historię, ewolucję logotypu Alfa Romeo. Logotyp Alfa Romeo powstał w 1910 roku, został zaprojektowany przez pana Romano Cattaneo i jak będziecie mogli Państwo zobaczyć na slajdach, które przygotowałem, ten logotyp od 1910 roku po małych kosmetycznych zmianach przetrwał do dnia dzisiejszego. I to właśnie ten logotyp wyróżnia, to właśnie nadaje tę uniwersalność temu znakowi towarowemu i również to, że ten znak do dnia dzisiejszego jest rozpoznawalny, bardzo dobrze utożsamiany i bardzo popularny. Szanowni Państwo, znak Alfa Romeo to nic innego jak logotyp rozpisany na polu okręgu z dwoma godłami, z dwoma bardzo ważnymi mobiliami, tak moglibyśmy to nazwać z języka heraldycznego. Dlaczego mówię o języku heraldycznym? Bo pan Cattaneo wykorzystał wizerunek dwóch herbów mediolańskich. Dlaczego? Bo choć obecna siedziba Alfa Romeo jest w Turynie, to tak naprawdę pan Darracq rozpoczynał i Alfa rozpoczynała swoją działalność właśnie w Mediolanie. Stąd też w wczesnych fazach produkcji samochodów, wczesnej fazie istnienia Alfy widzimy nawet w logotypie w dolnej części podpis Milano, czyli bardzo mocne nawiązanie do nazwy miasta. Ale po kolei, zacznijmy od głównych mobiliów. Widzicie Państwo w lewej części logotypu dzielonego w słup, czerwony krzyż na białym polu. To bardzo mocne nawiązanie oczywiście do głównego herbu miasta, ale po prawej stronie na niebieskim polu widzicie Państwo skręconego węża trzymającego w pysku postać niemowlęcia, postać dziecka. Zaraz sobie o tym powiemy, co to jest za symbolika i co to jest za wizerunek. To wszystko oczywiście w niebieskim otoku z napisem u góry Alfa i na dole z napisem to, co powiedziałem wcześniej, Milano. To jest wizerunek główny z 1910 roku, który będzie ewoluował przez lata. Oczywiście Państwo tu widzicie te wszystkie emanacje, bo pierwsze korekty już zachodzą w 1912 roku, ale do takiej głównej zmiany dochodzi w 1933 roku, kiedy wizerunek zostaje otoczony wieńcem laurowym. W 1946 roku Alfa Romeo powraca do tego wcześniejszego wizerunku już bez wieńca laurowego. W 1947 roku dochodzi do zmiany wizerunku i wypuszczenia znaku graficznego uproszczonego, tak moglibyśmy powiedzieć, bo w dwóch kolorach, w kolorze bordowo-srebrnym i wszystkie mobilia są w kolorze srebrnym, napisy są w kolorze srebrnym, a wypełnienie pole jest w kolorze bordowym, czerwonym na niektórych przedstawieniach. W 1948, czyli już rok później, Alfa Romeo wraca tak naprawdę do swojego historycznego wizerunku. Kolejne zmiany przechodzą co kilka lat, tak naprawdę bardzo kosmetyczne, aż do roku 2015, kiedy Alfa Romeo przedstawia nam obecny, współczesny logotyp. I widzicie Państwo, że złote napisy zostają zastąpione kolorem srebrnym. Alfa Romeo, widzicie Państwo, że błyszczy teraz właśnie tym kolorem srebrnym. Pole wypełnienie jest również w kolorze srebrnym. Już nie mamy tutaj dwóch pól dzielonych w słup. Białego, na którym był czerwony krzyż, i niebieskiego, na którym był zielony wąż. Teraz mamy jedno wypełnienie w kolorze srebrnym. Czerwony krzyż oczywiście jest na swoim miejscu, ale ta tarcza środkowa, to wypełnienie nie jest dzielone w słup. To jest jedna zintegrowana powierzchnia. Oczywiście zielony Zielony wąż nadal jest w tym samym kolorze, ale dziecko, które jest trzymane w pysku tego węża, jest w kolorze srebrnym. Oczywiście wszystko w otoku granatowym i podkreślę jeszcze raz, całość uwieczniona srebrnym napisem w górnej części, oczywiście po łuku Alfa Romeo. Jestem Państwu winien informację o tym tajemniczym smoku, o tym tajemniczym tak naprawdę wężu, który występuje w herbie Alfa Romeo. Szanowni Państwo, to mobilium bardzo popularne w heraldyce włoskiej. To mobilium, które jest zaczerpnięte z herbu Viscontich, czyli bardzo możnego, arystokratycznego rodu, który rządził w średniowieczu właśnie Mediolanem i to właśnie to mobilium, to godło było wykorzystywane również w wizerunku miasta Mediolan i to właśnie dzięki tym powiązaniom trafiło do znaku graficznego Alfa Romeo. Szanowni Państwo, powiedziałem, że ten wąż jest bardzo popularny w heraldyce włoskiej, ale również występuje w heraldyce polskiej. Oczywiście mieszkańcy Sanoka będą wiedzieli, o czym mówię, bo w ich herbie również występuje ten wąż. To nie jest przypadek, Szanowni Państwo, Sanok jest miastem ufundowanym przez Bonę Sforzę, czyli żonę króla Zygmunta Starego, która wywodzi się właśnie z rodu Sforzów, który był kontynuatorem tradycji rodu Viscontich, arystokratycznego, średniowiecznego włoskiego rodu i stąd też te powiązania i stąd też ten wąż, który z Mediolanu trafił na wizerunek logotypu Alfa Romeo, ale również wcześniej trafił na wizerunek herbu jednego z polskich miast. Na zakończenie chciałbym Państwu pokazać kilka slajdów z logotypem Alfa Romeo z szerokiego obszaru sportowego, ale przede wszystkim z obszaru motorsportu, ale również i piłki nożnej. Szanowni Państwo, tak, Alfa Romeo jest w szeroko pojętym świecie piłki nożnej od wielu lat. Dopowiem, że w latach 30. miało nawet własną drużynę zakładową, która występowała na czwartym poziomie rozgrywkowym. To trwało chyba przez 7 czy 8 sezonów. Klub Alfa Romeo Calcio, bo tak się nazywał, został rozwiązany, ale Alfa Romeo angażuje się ze sponsoringiem nie tylko we włoskich klubach. Zaraz Państwu pokażę koszulki właśnie z tym bardzo popularnym logotypem. Ale przejdźmy do tej płaszczyzny, gdzie Alfa Romeo realizuje się z programem wsparcia w Formule 1. I tutaj widzimy, że od kilku lat Alfa Romeo jest w stajni, szwajcarskiej stajni Saubera. Alfa Romeo Racing W stajni, w której również jest PKN Orlen, widzicie Państwo tutaj dwa logotypy. Logotyp słowny, pisany Alfa Romeo z podkreśnikiem w postaci tricolore, czyli włoskiej flagi. Włoską flagę już omówiłem na moim kanale, więc podlinkuję Państwu również tutaj ten odcinek. Serdecznie zapraszam. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo bolid z 2021 roku, gdzie na głównym korpusie bordową farbą na białym polu widzicie Państwo ten charakterystyczny krzyż, nawiązanie do herbu Mediolanu, ale również zwinięty charakterystyczny wąż z logotypu Alfa Romeo, ale również i z herbu Viscontich. Ta rzeczona przeze mnie koszulka w tym wypadku klubu Eintracht Frankfurt, klubu występującego w niemieckich ligach. Widzicie Państwo tutaj czarno-czerwoną koszulkę z biało-czarnym, bardzo dużym, charakterystycznym logotypem Alfa Romeo. Kolejna koszulka w kolorach Eintrachtu Frankfurt, tutaj już kolorowy logotyp i napis słowny Alfa Romeo. Alfa Romeo to również sponsor hiszpańskiego Realu Betis. Na koszulkach meczowych niestety ten logotyp nie występuje, ale charakterystyczne logo z krzyżem i z wężem występuje na strojach treningowych właśnie popularnego Betico. Szanowni Państwo, swego czasu logotyp Alfa Romeo pojawił się również na koszulkach charakterystycznych Maglia Rosa z napisem Giulietta, koszulkach Palermo, bardzo popularnego klubu z Sycylii, przeżywającego organizacyjne i finansowe obecnie problemy. Wracając jeszcze do motorsportu, to dopowiem, że Alfa Romeo to nie tylko Formuła 1, Alfa Romeo to również starty w niższych kategoriach. Tutaj widzicie Państwo samochód z kategorii WTCC. Alfa Romeo to również, szczególnie we Włoszech, ale nie tylko, bo i w Polsce możemy znaleźć radiowozy policyjne, ale we Włoszech Alfa Romeo to przede wszystkim radiowozy służb i tutaj widzicie Państwo Carabinieri, bardzo popularne samochody we Włoszech tej popularnej służby, ale również i policja wykorzystuje pojazdy Alfa Romeo na własny użytek. Jak Państwo dobrze możecie pamiętać, Alfa Romeo również poruszały się po polskich drogach. Tutaj ja jestem z Legnicy, więc pamiętam taki wypadek pod Legnicą, kiedy radiowóz właśnie Alfa Romeo, radiowóz policyjny spłonął na autostradzie. Była to głośna sprawa, doszło do samozapłonu i na szczęście funkcjonariuszom nic się nie stało. No ale czarny PR przez to wydarzenie za marką ciągnął się dość długo. To tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam do moich wcześniejszych publikacji. Przypomnę, że w tematach motoryzacyjnych omówiłem już logotyp Mercedesa, ale również omówiłem logotyp dwóch firm związanych pośrednio z motoryzacją, czyli logotyp firmy Castrol, ale również i logotyp firmy BP. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!